Hello, hello, hello! Wstałam. Jest ciemno taki siak. Więcej spałam niż zwykle. Dzisiaj nie mamy jednej godziny. Dzisiaj nie mam 2 godzin, więc w sumie spałam dłużej, o wiele dłużej, zamiast o 5 wstałam o 7. Więc wow, fajnie. No, więc witajcie w mojej morning routine before school. No ogólnie rutynka tak jak zawsze, moja przedszkolna. Jakby nie w przedszkole, tylko przed... Nie wiem, nie myślę jeszcze. Idę się ubrać i zobaczymy co i jak. Mam dzisiaj więcej czasu trochę, to sobie zrobię śniadanko. Ubrałam się w bluzę, jak ja ją lubię. Jest cudowna, jest cieplutka, a jest zimno, bo jest już jesień, zima. Trzeba się ogarnąć, tak. Więc tak i let's go, idziemy na śniadanko. Ubrudziłam się pastą, bo chciałam ustawić i tutaj się pobrudziłam pastą. Zjadam już posiłek właśnie, pełnowartościowy i jestem mega happy. Ogólnie ożyłam. Ja nie lubię ściągać kaptura rano, bo ja to taka, wiecie, jeszcze jestem taka... Nie wiem, czy ktoś mnie w ogóle rozumie. Jak ktoś mnie rozumie, to proszę odezwać. <laughs> Niech ktoś się odezwie, jak ktoś mnie rozumie, że rano w kapturze nikt cię po prostu nie obchodzi, po prostu rano jesteś ty i ty tylko. Więc tak, idę myć zęby, więc no nie będę mogła gadać, a jak będę gadała, no to niewyraźnie, więc wolałabym nie gadać. Potem skincare, no i ciąg dalszy rutynki. Mam nierówny przedziałek. Zwiążemy sobie pięknie włoski i ubieramy nie reniferka, tylko bębinka. Bambi, znaczy się. O, jelonka, o. No właśnie. Skincare routine. Widzicie tu moje odbicie, które mi wkurza ogólnie, bo widzicie mi podwójnie, but nieważne, nieważne. To tu mam CeraVe, bo już mi się skończyło. Znaczy mam jeszcze jedno, ale to już nie to, które teraz użyłam, więc chcę dokończyć te wszystkie moje, które mam. I tak.
Dzisiaj ogólnie mega luźny dzień, bo zaczynam o 10 i kończę o 13, więc bardzo mało. W ogóle klasa maturalna jest tak... U mnie naprawdę ludzie, no wiecie, te ważne przedmioty no tam stresują i w ogóle, ale w przedmiotach, gdzie chodzi tylko na przykład o to, żeby tam być, to naprawdę jest luz. I ja tak zauważyłam, przez 3 lata musiałam czekać, aby doznać tego luzu w końcu na lekcjach. Dzisiaj muszę do Rossmanna podjechać, bo mam listę zakupów. Jeszcze jest przecena, promocje są. I na te przedmioty, które chcę, no to akurat bardzo dużo, bardzo dużo zaoszczędzę. Mając jeszcze kartę, jeszcze więcej, tylko muszę spytać się mojej siostry o dane do logowania, bo ja nie mam. Więc tak, ale mega, mega się cieszę. A to już po szkole zrobię. Czy coś jeszcze miałam dzisiaj? Dzisiaj zaczynam, jak zawsze, dużo nauki dzisiaj jeszcze mam. Więc tak. Sobie na tych lekcjach co nic nie będę robiła, będę się uczyła, albo nic nie robiła, to też zależy. Dobra, teraz muszę powiedzieć, co teraz, a teraz zagram. Już słońca nie ma, już dwa ostatnie dni słoneczne minęły i już jest normalna jesień. Lubię jesień, ale jeszcze i tak nie poczułam tak mocno. W sumie teraz dopiero robi się tak bardzo, bardzo zimno, jak zauważyłam. Jak wczoraj wychodziłam wieczorem, to tak, o Boże, jakie zimno. I ja miałam, no dobra, no dobra, czyli to już nie przelewki. Bo w sumie wczoraj jak wychodziłam jeszcze, przedwczoraj kiedy wychodziłam i wczoraj, to jeszcze kamizelka była git, no tam trochę marzłam, ale były one git, ale wieczory są już zimne, więc w sumie fajnie. Nie mogę się doczekać już zimy. Mogę się doczekać zimy, bo ja chcę grudzień, ja chcę... Oj, zamknęłam go. Bo ja chcę święta. <laughs> Nie no, ja lubię ten klimat świąteczny. Pierniczki, nie pierniczki, kalendarz adwentowy, akurat nie mam żadnego kalendarza adwentowego właśnie. A bardzo bym chciała, ale nie chcę jakiegoś drogiego, wiecie, jakby ja chcę taki po prostu, że dawał mi radość, ale też nie chcę taki, że będę miała ten kalendarz adwentowy i on mi w ogóle nie jest potrzebny. Na przykład, nie wiem, uznajmy, żebym kupiła taki randomowy, jakiś do, nie wiem, taki męski do napraw. No to mi taki nie jest potrzebny, bo po co ja zrobię z jakąś śrubką typu jakiegoś tam? No nic nie zrobię. Dlatego chcę taką pożyteczną. Takie pożyteczne i nie wiem po prostu jakie są najlepsze. Nie wiem, czy kupić, nie wiem, z Sephory, z Douglasa, bo tam widziałam, były i one aktualnie są na przecenie, to jest około 150 zł. Widziałam jeszcze tańsze, no nie chcę herbacianego, bo ja tak dużo herbat niestety nie mogę pić i smakowych nie mogę. No po prostu Ja chcę jakiś kalendarz adwentowy, chcę poczuć takie czekanie na te święta i otwieranie codziennie tych. Ale to takie mają być po prostu takie przydatne, przydatne i naprawdę nie wiem. Jak macie jakiś słój, który co roku kupujecie, to please, napiszcie mi. Ja chcę wiedzieć, może ktoś jeszcze inny skorzysta. No właśnie, bo wydaje mi się, że no kalendarz adwentowy zawsze robi taki, wiecie, vibe i w ogóle, a ja bardzo bym chciała mieć ten vibe. Ostatni taki vibe miałam 2 lata temu, albo 3, albo 4, nie pamiętam, kiedy to nagrywałam. W sumie można sprawdzić. To miałam kalendarz adwentowy. Z niego korzystam czasami, ale się go strasznie boję. Ponieważ on był chyba kupiony w Netto. Ale miał maseczki, nie maseczki, więc mega mi się podobał i sobie czasami robiłam. I nadal w sumie je mam, więc właśnie nie wiem, czy to niezdrowe. Bym musiała chyba wywalić już. Ale był, dawał mi radość codziennie o tej 5. Wtedy nie było tak luzu jak teraz. I było git, i było git. Ja skincare już zrobiłam i widzimy się przy makijażu. Zadziwiająco wcześnie wyszło piękne słoneczko, jest po prostu ślicznie. I myślałem, leciutko pomalować, bo mi się po prostu nie chce dużo malować. Zalotkę mamy tu. Więc pomalujemy rzęsy, brwi tylko i tyle. To jest all, ja nie mam planu jakoś więcej. I ogólnie ta bluza, co dzisiaj ubrałam, ona będzie już wyjściowa. Ja w nią po prostu idę, w niej idę, bo jest ładna, fajna. I w sumie wczoraj byłam już w niej na zakupach, więc dzisiaj po prostu jest idealnie, żeby ją jeszcze raz użyć. Dobra, idę pomalować to. I'm ready. Make-up w 5 minut, dosłownie 5 minut, 5 sekund nawet to nie dają. Malowałam rzęsy i jakoś dzisiaj wyszło mi bardzo ładnie. Jestem mega z nich dumna, bo często mi po prostu nie wychodzą, sklejają się. To jest ładne, to jest pół na pół, bo to jest właśnie trochę sklejone, ale jest mega ładnie. Ja jeszcze muszę się ubrać, właśnie tą bluzę, muszę piżamę, bo mam pod spodem piżamę, muszę ją ściągnąć i muszę spodnie zmienić, bo mam dresowe po domu i skarpetki mam też, zobaczcie, spinka leży. Ale to mam dresy i mam skarpetki takie, więc je zmienię i tak, this is all. Jak ktoś mnie zna, kocham biżuterię, mam tu. I ją chyba dam teraz na prawą rękę, a mam jeszcze jedną bransoletkę i ją dam na lewą. Bransoletkę, jeszcze pierścionki, ale to wszystko mam w sumie w łazience, więc idziemy tam.
Spakujemy się teraz do szkoły. Mam tu torebkę. Ja ją miałam w tamtym roku, więc tak, jak chcecie, mogę wam nagrać, bo doszły kilka nowych rzeczy doszło tutaj do mojego jakby what's in my bag, więc zrobimy takie mega szybkie. Mam tak, mam tutaj mój piórnik, czyli flamastry, korektory, linijki, długopisy wszystkie. Mam już zeszyty wpakowane. Ja ogólnie mam wszystkie w tym samym kolorze, żeby nie było. Książki mam w tej szafce. Mam wszystkie kolory. Wszystkie są kolory czerwone, jak widzicie. Czerwone, czerwone. Po prostu było na przecenie, kupiłam i teraz się wiecznie gubię, więc specjalnie sobie na przykład albo zaznaczam, albo mam na przykład pełno kartek, to wiem, o dobra, to jest chemia. Nie ma kartek, ale jest na przykład ma taki pasek, no to to jest biologia. Tylko tak je odróżniam dosłownie. A no muszę jeszcze do środka zajrzeć. Mam tu tylko jedną książkę, mam my perfume. Ogólnie to są perfumy takie na mega szybko, je po prostu tutaj mam. Ale takie główne to ja mam właśnie w łazience. Mój zestaw must have, od kiedy mam aparat. Są to takie, zobaczcie, takie o, to ratuje mi życie, to są wykałaczki, ale dla ludzi, którzy mają aparat. Dosłownie to jest cudowne, co możecie kupić. Naprawdę oszczędzacie czas podczas po prostu nitkowania lub coś, to jest rewelacyjne, rewelacyjne. To mam w swojej kosmetyczce, kluczyki i w ogóle, więc tak, to mam właśnie w tej oto torebce mojej standardowej torebce, więc ogólnie jestem już spakowana do szkoły, więc mogę się zamknąć w sumie tu. Bo się spakowałam wieczorem, bo ja zawsze wieczorem się pakuję. I tak, w sumie mam ostatnie 15 minut. Ja już wszystko zrobiłam w sumie. Najczęściej siedzę wtedy na social mediach, albo jak mam jakąś kartkówkę sprawdzian, to wtedy właśnie się uczę. Ja aktualnie dzisiaj w sumie nie mam nic. Nie mam żadnej kartkówki, nie sprawdzian, więc mega fajnie, więc nie muszę się uczyć, więc posiedzę na social mediach. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki filmik. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, napiszcie jakiś komentarz miły i miłego oglądania. Pa!